Linux. Wyświetlenie i ustawienie daty i godziny w terminalu. Zapraszam. Cześć, dzisiaj przedstawię Wam, jak wyświetlić i zmienić datę oraz godzinę z terminala oraz kilka dodatkowych możliwości. Użyjemy komendy date. Za pomocą komendy date możemy wyświetlić lub ustawić datę i czas systemowy. Składnia wygląda następująco. Na początek wyświetlimy obecną datę i godzinę w najprostszy sposób. Jak widzimy, wystarczy wpisać komendę date. Widzimy tutaj dzień tygodnia, dzień miesiąca, miesiąc i rok. Mamy także wyświetloną godzinę oraz strefę czasową. Jeżeli chcemy wyświetlić tylko datę, możemy to zrobić w następujący sposób. Ukośniki są tutaj dla czytelności. Lub w prostszy sposób z myślnikami. Jeżeli chcemy wiedzieć, jaki mamy dzień tygodnia, możemy wyświetlić nazwę dnia tygodnia w taki sposób. Jeżeli chcemy wiedzieć, jaki będzie dzień tygodnia, np. 1 stycznia 2021 roku, możemy użyć opcji date. Datę wpisujemy w kolejności rok, miesiąc, dzień. I na koniec dodajemy plus %a, żeby wyświetlony został dzień tygodnia. Jeżeli nie dodamy %a na koniec, wyświetlona zostanie pełna data z nazwą dnia tygodnia i strefą czasową. Jeżeli chcemy wiedzieć, który dzień miesiąca jest obecnie, możemy wpisać plus %d lub dzień roku plus %j. Żeby wyświetlić samą godzinę, możemy użyć plus %h. Po więcej odsyłam tutaj do manuala komendy date. Przejdźmy teraz do ustawienia daty i godziny. Żeby ustawić datę lub godzinę, użyjemy opcji S, czyli set, ustaw. Najpierw ustawimy godzinę. Żeby to zrobić, wpisujemy z uprawnieniami roota date, myślnik S i po spacji podajemy w cudzysłowie godzinę. Teraz zmieńmy datę. Możemy oczywiście ustawić jednocześnie datę i godzinę.
To już wszystko na dziś. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie komentarz, zasubskrybujcie. Do następnego razu. Cześć.